Cześć, witajcie. Tym razem odwrotnie, jest Goździewski i jest nasza Miss.
Jest Grysiak.
Monika Hanyżewska.
Przyszła Miss, także jak trzeba będzie, to wysłajcie SMS-y, bo jest jedyną reprezentantką naszego miasta. Zgadza się?
Tak.
Jak się zaczęła ta przygoda? Jak takie dziewczyny, które chciałyby zostać Miss, jak w ogóle, od czego trzeba zacząć?
Na pewno trzeba zacząć od dobrych chęci. Na samym początku zawsze miałam takie marzenie, żeby wystartować w podobnym konkursie. Jednakże kiedyś nie miałam takiej pewności siebie. Więc po wielokrotnych namowach moich znajomych postanowiłam wysłać zgłoszenie internetowe, które zapewniło mi od razu miejsce w ćwierćfinale, ponieważ w tym roku nie odbyły się wybory Miss Województwa Kujawsko-Pomorskiego, więc Biuro Miss Polski szukało nadal reprezentantki naszego regionu. Postanowiłam wysłać jako jedna z ponad 200 dziewczyn zgłoszenie internetowe, żeby spróbować swoich sił właśnie w tym konkursie. I całe szczęście Biuro Miss Polski zaakceptowało moje zgłoszenie i mogłam spróbować swoich sił w ćwierćfinale.
Ale to tak nie jest, że tylko ty byłaś z miasta Bydgoszczy czy z województwa kujawsko-pomorskiego, czy też było, jak mówiłeś, 200 osób. Czy 200 osób to było z całej Polski, czy 200 osób to było z województwa kujawsko-pomorskiego i cię wybrano? Żebyś doprecyzowała.
Z ponad 200 osób z całej Polski, która wysłała zgłoszenia internetowe, zostało wybrane około 20 osób, które mogły dostać się do ćwierćfinału. I jeżeli chodzi o nasze województwo, to była jeszcze jedna dziewczyna z Torunia i ja. I jeżeli chodzi o województwo kujawsko-pomorskie, to
Czyli można powiedzieć krótko, Torunianka przegrała. Z Bydgoszczanką, tak?
oficjalnie tak.
Iloma językami biegle mówisz, bo z tego, co czytałem o tobie, to w kilku językach. Podobno teraz turecki zaczynasz.
Zaczynam język turecki, aczkolwiek nie mam w nim takiej biegłości, ponieważ dopiero go zaczynam.
Ja znam jedno słowo, marhaba.
Merhaba, günaydın, <laughs> tanıştığıma memnun oldum.
Marhaba.
Ja.
Trzeba te tureckie seriale trzeba oglądać, żeby troszeczkę liznąć języka.
Ale to dlaczego turecki? Może tak.
Uwielbiam uczyć się języków obcych i język turecki jest bardzo fascynujący, ponieważ wielokrotnie miałam przyjemność być w Turcji, na początku turystycznie, ale później modelingowo, dlatego że zostałam zaproszona do Stambułu na sesję zdjęciową, do edytorialu. I postanowiłam, że na pewno będę chciała tam wrócić w przyszłości, pracując jako modelka na kontrakcie. Więc język turecki na pewno mi się tam przyda. Również myśląc o przyszłości, ponieważ kiedy w mojej idealnej, wymarzonej przyszłości, kiedy nie będę pracować jako modelka, bardzo chciałabym pracować albo dla telewizji, albo pracować...
I my mamy dla ciebie niespodziankę.
Tak?
Jeśli się zgodzisz oczywiście.
Jaką?
Mamy taki pomysł, żeby wykorzystać dzisiaj ciebie jako reporterkę, żebyś zrobiła taką mini sondę z mieszkańcami Bydgoszczy na Starym Rynku. Popytała, jak im się podoba remont Starego Rynku.
O, super, to bardzo chętnie.
Tak?
Tak, spróbujemy.
Zgadzasz się?
Tak.
Fajnie. To ja wtedy będę robił za reżysera. <laughs> Chociaż raz.
Już pod opieką Goździewskiego, bo Grysiaka nie będzie w tym czasie, zostawię was samych.
Z kamerzystą.
Ja ucieknę na trening, gdzie później zobaczymy później, jak to wyglądało w innym naszym odcinku.
Dobrze.
Powiedz mi, a co studiujesz?
Będę studiować stosunki międzynarodowe w języku angielskim, dlatego że polityka, media, ekonomia, historia to jedne z moich pasji. Chciałam pogodzić moje zainteresowania i miłość do języków obcych, dlatego sądzę, że stosunki międzynarodowe to idealny kierunek dla mnie.
A będziesz studiowała w Bydgoszczy, czy jednak uciekasz z naszego miasta do, nie wiem, do Warszawy?
Będę studiowała na Uniwersytecie Warszawskim.
Czyli jednak opuszczasz miasto.
Ale będzie promowała Bydgoszcz na...
I właśnie dlatego zamierzam wyjechać do Warszawy, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się, jak piękne i jak ciekawe jest nasze miasto. I sądzę, że jest to potrzebne, szczególnie w promowaniu naszego miasta w mediach.
Czy można powiedzieć, nie dość, że piękna, to jeszcze dyplomatka, czy też polityce też będziesz, chcesz swoje siły spróbować?
Chciałabym spróbować swoich sił z tego względu, że polityka zagraniczna potrzebuje przede wszystkim młodych osób, które będą godnie reprezentowały nasz kraj. Moim zdaniem trzeba wywalczyć pewne kwestie dla naszego kraju, żeby zyskał jeszcze wyższą pozycję za granicą.
My czasami rozmawiamy też z politykami tutaj z naszego regionu i ja odnoszę często takie wrażenie, że jak oni już idą do tej Warszawy, jak zostają posłami, to tak, czy senatorami, zapominają, skąd oni są. I my często im tak przypominamy zawsze, jakiś tam dajemy gadżet z miasta Bydgoszczy, taki, który przez nas został stworzony. I to od nas też dzisiaj dostaniesz taki magnes i czapkę. Czapka z logo Bydgoszczy. Także jak będziesz biegać po Warszawie, to będziesz promować nasze miasto.
Ojej! Ale super, bo...
Jeszcze jej nie ma w Rossmannie, bo widzę, że Goździewski z reklamówkę z Rossmanna ma.
I magnes na lodówkę, czy na auto, to już jak sobie będziesz chciała.
Ojej, to już biorę. Okej.
Zrobił.
Powiedz mi, my robimy taki program Po dzwonku się nazywa, gdzie odwiedzamy bydgoskie średnie szkoły.
Mhm.
Do jakiej szkoły chodziłaś w Bydgoszczy?
Chodziłam do 9 liceum ogólnokształcącego.
A to jeszcze tam nie byliśmy. Tam jest matura z angielskiego.
A dziewiąte elo to gdzie to?
Tam
Na ulicy Zofii Nałkowskiej.
jest matura międzynarodowa z angielskiego chyba, dobrze?
Tak, tam jest matura międzynarodowa i jestem absolwentką tej szkoły i właśnie ukończyłam maturę międzynarodową. Miałam jako język wykładowy język angielski, dodatkowo uczyłam się języka francuskiego i zdawałam też ten język na maturze.
Tak jak już wspomniałaś, byś chciała być dziennikarką, może reporterką, może pogodynką. Czy robisz coś w tym kierunku, żeby gdzieś w tych mediach zaistnieć?
Tak.
Instagram podejrzewam, to, bo to każdy teraz na Instagramie wrzuca jakby swoje foty, się promuje w jakiś tam sposób, ale oprócz tego jakieś kroki czynisz, żeby zaistnieć w świecie mediów?
Na samym początku założyłam konto na Instagramie, które zamierzam jak najprężniej rozwijać. Moim kolejnym krokiem jest założenie kanału na YouTubie, który będzie poświęcony tematyce modelingowej. Zamieszczę tam również relacje z licznych podróży. Uwielbiam również gotować. Można powiedzieć, że będzie to kanał lifestyle'owy połączony z moimi licznymi relacjami właśnie z podróży.
No to dopytujemy. Jakbyśmy z Goździewskim przyszli do ciebie, nie wiem, na obiad, czy jakąś tam imprezę byś taką wśród znajomych zrobiła, to co byś przygotowała? Jak lubisz gotować, to zaraz przepytamy. Co byś przygotowała?
Wege czy mięcho?
Tylko nie makaron. Bo przeważnie makarony najprostsza odpowiedź. Coś innego, oprócz makaronu.
Więc tak, co innego oprócz makaronu? Mogłabym zaproponować dania kuchni arabskiej, takie jak hummus, falafele, czy też na przykład ostatnio zafascynowało mnie robienie szakszuki, która jest często serwowana w Izraelu.
To może to jest szakszuka, bo ja na przykład nie wiem.
Mhm.
Ja to już w ogóle.
Goździewski <laughs> pewnie już jadł, ale nie wie.
<laughs> Ja wiem.
To co to jest ta szakszuka?
Szakszuka jest to danie, zazwyczaj śniadaniowe, które jest zrobione z jajek.
Do tego są serwowane świeże warzywa. Można ją zrobić na wiele sposobów. Żeby przygotować szakszukę, na samym początku trzeba podsmażyć warzywa na patelni, później zrobić niewielkie otwory w właśnie tej patelni i wbić jajka.
Ale to znaczy, że patelnię bierzemy i dziurkujemy patelnię?
A nie! Nie, nie, nie. Najpierw mamy masę przygotowaną z warzyw i później drążymy lekkie otwory, do których wbijamy
Aha. Wbijamy jej jajka.
Ja już zgłodniałem, a co dopiero nasi widzowie.
jajka.
Bo
Oj tak.
ja się zgubiłem, bo zacząłem myśleć o tej szakszuce.
Słuchaj, często jest tak w wyborach Miss, że dziewczyny wychodzą i mówią takie jakby parę zdań o sobie. Często się, ja to mi się tak kojarzy, że chcę walczyć z głodem na świecie i żeby wojny nie było i też często oglądam, bo moja żona jest wielką fanką filmu Miss Agent i często oglądamy ten film już któryś raz z rzędu i tam też właśnie jakieś te dziewczyny muszą pokazy, coś muszą ciekawego, czym się zajmują. Co ty będziesz pokazywała?
Te kwestie, o których wspomniałeś, są na pewno ważne, ale ja od zawsze marzyłam o tym, żeby zwrócić uwagę naszego społeczeństwa na to, że stereotypy, które są poruszane w modelingu, nie są do końca prawdziwe, szczególnie w dzisiejszych czasach. Najbardziej osobiście irytuje mnie, kiedy ktoś mówi, że każda modelka jest głupia, nie interesuje się wiedzą i nie chce zrobić dla tego świata niczego poza dobrym wyglądem, lokowaniem produktów. Sądzę, że to się zmienia. Sądzę, że wiele młodych kobiet chce wyjść z tego stereotypu i pokazać, że da się inaczej. Na przykład ostatnio zafascynowało mnie to, jaką działalność wprowadza Karlie Kloss. Jedna z topowych modelek w dzisiejszych czasach zaczyna promować kodowanie wśród młodych kobiet. Zależy jej na tym, żeby jak najwięcej młodych i zdolnych kobiet realizowało się w branży IT. Sądzę, że ten projekt jest nie tylko przyszłościowy, ale również może sprawić, że coraz więcej inteligentnych osób zacznie angażować się w bardzo ważne społeczne projekty, odzyska pewność siebie. Idąc dalej, Ola Rudnicka, która, jeżeli się nie mylę, jest w moim wieku, posługuje się perfekcyjną angielszczyzną, aktualnie uczy się w Sorbonie, więc jest nie tylko niezwykle piękną kobietą o oryginalnej urodzie i Na pewno jest niezwykle ambitna, ale również wiedza jest dla niej bardzo ważna. Więc chciałabym promować również w mediach to, że piękne kobiety mają też coś do powiedzenia.
No ale wymieniłaś tutaj znane osoby. Teraz jest pytanie, czy ty chcesz mieć swój jakiś autorski program, projekt, który chcesz realizować, typu, nie wiem, pomaganie zwierzakom czy bezdomnym. Czy masz już, patrzyłaś, jaki tu projekt sama, taki autorski twój, żeby było, nie był skopiowany od, nie wiem, od amerykańskich, angielskich czy z zachodnich top modelek, tylko swój. Czy tak już patrzyłaś, coś robisz w tym kierunku, czy dopiero, że tak powiem, małe kroczki, dopiero później zaczniesz swoje autorskie projekty wdrażać?
Chciałabym zacząć od małych kroków. Zależy mi przede wszystkim na tym, żeby młodzi ludzie coraz bardziej i aktywniej udzielali się społecznie, żeby coraz więcej młodych osób miało odwagę wypowiadać się w mediach, mówić to, co naprawdę sądzą na dany temat. Niestety, jeszcze mnóstwo młodych dziewczyn nie ma pewności siebie, która może zadecydować o tym, że nigdy nie zrealizują swoich marzeń.
A czyli na twoim kanale YouTube'owym nie obawiasz się, że bardziej zrobisz się youtuberką niż top modelką? Czy będziesz chciała to jakoś połączyć, czy bardziej będą cię właśnie ci młodzi uważali, że ty nie jesteś modelka, to modelka, tylko youtuberka i będą cię bardziej zaszufladkują to ciebie jako to modelka, która tam mówi, jak mają wypowiadać się i bardziej wzorować się na tobie, niż traktować cię jako właśnie top modelka.
Nie.
Czy nie obawiasz się tego?
Nie obawiam się tego, ponieważ bycie modelką to już nie tylko pozowanie do sesji zdjęciowych, podróżowanie czy też chodzenie w pokazach mody. Trzeba niestety coraz bardziej tworzyć markę osobistą w internecie, szczególnie jeżeli chodzi o modeling. Dlatego top modelki, co możemy zauważyć, coraz częściej stają się również youtuberkami, żeby nie tylko pokazać, co robią aktualnie w pracy, ale również jest to ich źródło promocji.
Czy planujesz karierę europejską, światową, czy chcesz się skupić tylko na Polsce? Skąd to pytanie? Mamy takiego fajnego polskiego muzyka, Dawida Podsiadło, i on chciał zrobić karierę w Europie, ale ma trudne nazwisko. Twoje nazwisko też do łatwych nie należy, Hanyżewska. Jakbyś chciała robić Karierę na zachodzie, czy tam w Europie, czy ogólnoświatową, czy nie myślałaś o pseudonimie artystycznym, takim, żeby był łatwy do zapamiętania?
Jestem jak najbardziej świadoma i już miałam okazję odczuć to, jak ludzie na zachodzie mają trudności z wypowiadaniem mojego nazwiska.
A moje Goździewski to w ogóle sobie łamią język wszyscy.
Dlatego postanowiłam, że w przyszłości, jeżeli chodzi o modeling, będę chciała skrócić moje nazwisko, żeby było łatwiejsze do wypowiedzenia.
Ale już...
Pierwsze cztery litery, nie? Hany.
No ja myślałam o tym, że w sumie tak, właśnie Hany i że albo Hany, albo Hani, bo w sumie Hani też dobrze się kojarzy.
A to znaczy kochanie wtedy do ciebie mówili, tak?
No ale też może się dobrze kojarzyć.
Skrót od nazwiska. Ty jaki masz skrót od nazwiska, Grysiak?
Ja mam tygrysiak. <laughs>
<laughs> Ty Grysiak.
<laughs> O, proszę.
Ja mam tygrysiak. Także troszeczkę dłuższe, ale łatwiej wchodzi w pamięć.
A ja mam goździk, no.
Ty masz goździk albo niedźwiedzia takiego miałeś, nie? To też było coś.
Nie, dzika.
Dzikiem. O, to był dzik?
Goź, dzik.
Goździk.
O, dobra. <laughs>
Wszystkim wydaje się, że praca modelki to taka łatwa robota, bo to kilka zdjęć, 6 cyfr wpada na konto. Czy potwierdza, że to tak to wygląda, czy to jednak sesja zdjęciowa to jest trwa nawet kilka godzin? Może troszeczkę takiej, że tak powiem, z technicznego punktu, jak ty, ile czasu poświęcasz na sesję zdjęciową, czy na projekt, który tam bierzesz udział?
I trzeba się nacharować.
Absolutnie nie potwierdzam tego, że praca modelki należy do łatwych prac. Składa się na to wiele aspektów. Po pierwsze, jeżeli chodzi o sprawy techniczne, to sesje trwają zazwyczaj po kilka godzin, mogą przeciągnąć się do kilkunastu, a najbardziej ambitne projekty mogą trwać kilka dni. Warunki pracy są różne. Czasami są to sesje w miejscach, gdzie dostęp do wody jest dość trudny i przy okazji słońce cały czas piecze w twarz, ale trzeba cały czas się uśmiechać, wyglądać dobrze. Z kolei, jeżeli chodzi o kolejne kwestie, ludzie bardzo często zapominają o tym, że praca modelki to nie tylko dieta, uśmiechanie się do zdjęć, ale również presja otoczenia. Dlatego, że nawet jeżeli dostanie się wymarzone zlecenie, to trzeba na pewno na każdym kroku chronić swoje prywatności. Uważać, co się mówi, a uważać również na to, z kim się pracuje, dlatego że wiele koleżanek tak naprawdę może ci przeszkodzić.
Wbić szpilę. I trzeba uważać na to, nie?
Czyli pytanie trzeba dopowiedzieć od razu. Twoje najtrudniejsze zlecenie to jakie, jak już miałaś?
Zima, minus 20, śniegu po pachy,
Kazali ci pływać, nie wiem, w rdzie, morsować.
<laughs> a Monika reklamuje najnowsze bikini w śniegu na nartach.
Moi znajomi fotografowie mówią, że jestem osobą do zadań specjalnych. I osobiście nie mam wielkich trudności z pozowaniem czy z jakimiś nietypowymi zleceniami, aczkolwiek ostatnio robiłam kampanię dla marki bieliźnianej, która na swoje urodziny postanowiła wprowadzić na rynek piękne sukienki. I te sukienki miały być prezentowane w ten sposób, że tak jak można zauważyć na różnych portalach społecznościowych, gdzie zdjęcia weszły w obieg, musiałam wejść do zalewu pełnym lilii wodnych i różnych dzikich stworzeń. Tak więc na pewno było to dla mnie wyzwaniem, ponieważ musiałam pływać w sukience.
Ale dałaś radę.
Tak, dałam radę.
A pijawka cię nie ugryzła.
Masz jakieś zdjęcia z tej sesji?
Tak, mam zdjęcia z tej sesji.
Jak tam wyślesz, to umieścimy w momencie, jak o tym opowiadasz, to wrzucimy fotkę, nie?
Dobrze.
Jak mówiłaś, prywatność to jest coś specjalnego, którego trzeba bronić. W dzisiejszych czasach kradzież z twojego zdjęcia i wrzucenie go, nie wiem, na portale randkowe, tak zwane fake konta, czy kradzenie twojej tożsamości, czy już się spotkałaś z czymś takim, że masz utworzone kilka, kilkanaście kont, gdzie nawet nie wiedziałeś, a one istnieją. Czy już też jesteś
Ofiarą takich
ofiarą tego ataku, takich ataków, takich rzeczy?
Słyszałam wiele historii na ten temat. Osobiście spotkałam się z jedną sytuacją, kiedy ktoś próbował podszyć się pod moją osobę, aczkolwiek jestem osobą, która po pierwsze bardzo uważa na takie kwestie i sądzę, że przed niektórymi rzeczami nie możemy się uchronić, ale nikt w internecie nie jest anonimowy i kwestie prawne mogą w tym kierunku dobrze zadziałać.
Jesteś, że tak powiem, bydgoską gwiazdą, która wygrała z inną osobą z Torunia. A powiedz nam, naszej młodzieży, co ma zrobić, żeby też nie bała się, żeby podjęła kroki i wystartowała w modelingu, tak jak ty to zrobiłaś. Daj kilka wskazówek takich technicznych, takiego roboczych narzędzi, co mają zrobić. Jakbyś mogła poradzić i na pewno byśmy mieli więcej naszych reprezentantek, może i ambasadorek w terenie w Polsce.
Najważniejszą kwestią jest pewność siebie. Bez niej nie będziemy w stanie walczyć o nasze marzenia, tak jakbyśmy chcieli. Tak więc to jest pierwsza kwestia. Kolejną rzeczą jest praca nad sobą. Jestem osobą, która nie siedzi przed telewizorem i nie narzeka, och, co by było, gdyby, tylko próbuję wdrożyć to w moje życie. Jeżeli chodzi o modeling, o wybory Miss, postanowiłam, że będę dbała o swoją sylwetkę. Będę systematycznie uczyła się chodzić na szpilkach, pozować.
Próbować coraz więcej wypowiadać się publicznie na różne tematy, ponieważ sądzę, że jeżeli chcemy coś osiągnąć, musimy bardzo ciężko na to zapracować.
Dziękujemy naszym widzom, że wysłuchaliście ciekawej rozmowy, mamy nadzieję. Lajkujcie, subskrybujcie. Zapraszamy też na Instagrama do Moniki. Wrzucimy link oczywiście. No i co? Żegnamy się i obiecany reportaż ze Starego Rynku też niebawem się ukaże.
Przy udziale naszej nowej gwiazdy Moniki.
Moniki Hanyżewskiej z Bydgoszczy.
Lajkujcie, subskrybujcie, etc., etc.